Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie we vlogu po pracy. Słuchajcie, będę szczera. Parę dni nie nagrywałam, bo nie byłam w stanie, bo jest taka fala upałów. Właśnie na potwierdzenie moich słów Maniuś pije wodę. Słuchajcie, u nas jest tak cholernie gorąco, mamy bałagan w mieszkaniu. E, nie będę sprzątać. E, bardzo dobrze, że sobie wcześniej nagotowaliśmy te, to, to jedzenie, które Wam pokazywałam, bo nie ma siły, żebym stała przy garach teraz i cokolwiek robiła. W nocy w sypialni mamy dwadzieścia dziewięć stopni. W nocy. Ja stosuję swój super patent z prześcieradłem namoczonym. Jestem cała zapuchnięta, jak możecie zauważyć. I tak wyglądam ostatnich kilka, no może już nawet tydzień, nawet nie wiem, powiem wam. E, czuję się fatalnie. Mało tego, słuchajcie, dzisiaj miałam badania w celu tam potwierdzenia lub wykluczenia pewnych kwestii. I badania wyszły książkowe. Co za tym idzie, z jednej strony bardzo się cieszę, a z drugiej strony nadal nie wiem, co mi jest w pewnej kwestii. Mm, mam też czerwone oczy i nie wiem, czy to alergia, czy po prostu te upały, bo nie mogę spać. Nie mogę wziąć wdechu głębokiego, więc generalnie tutaj znowu, słuchajcie, możemy sobie ponarzekać na upały pod tym filmem. Ja tak jak powiedziałam, wróciłam właśnie z pracy. Podgrzewam sos, który robiliśmy jakiś czas temu, ten taki pomidorowy z, z dużą ilością warzyw, więc bardzo się cieszę, że go zrobiliśmy. Podgrzewam, Krzysiek już ugotował makaron, więc tak naprawdę zostanie tylko to. Później lecimy na siłownię. Wczoraj też byliśmy i było milion osiemset stopni i już jak nałożyłam leginsy, to się spociłam. Nie mówiąc o treningu, zobaczcie, jak mam twarz. Mam nowe paznokcie i powiem Wam, że yy, w bardzo poważnej, w bardzo zaawansowanej fazie jest nasze myślenie o klimatyzacji, bo męczą się nawet zwierzaki. Słuchajcie, był ostatnio taki incydent, że na przykład teraz bułka leży pod wiatrakiem, nie pokażę Wam, bo po prostu nie pokazuję tego pomieszczenia, natomiast jest wiatrak i ona sobie leży na kocu, a wiatrak na nią wieje i ona nie schodzi stamtąd. A był ostatnio taki incydent, że wiecie, mówiłam Wam, że Mariusz to jest pies kanapowy, łóżkowy, on leży, śpi z nami, on musi się przytulić i tak dalej. To słuchajcie, ostatnio było coś takiego, że Leżał z nami i wstał i poszedł na podłogę. Nigdy w życiu nie było takiej sytuacji. Jemu po prostu było za gorąco, za duszno i poszedł się schłodzić na podłogę. Więc to jest w ogóle hit. Mm. Muszę się przebrać, bo tak jak mówiłam, wróciłam z pracy. Muszę się przebrać, ale nawet nie wiem w co. I teraz właśnie jak są reklamy, e, że jedwab jest taki chłodzący, że na przykład w jedwabiu albo w wiskozie się nie pocicie. Aha, mam wiskozę, nic to nie zmienia. Więc tak, słuchajcie, jedziemy z dzisiejszym vlogiem. Miałam parę dni przerwy, bo nie byłam w stanie, a też stwierdziłam, no kurde, no takie lato będzie trwało jeszcze długo i co, i nie będę w stanie cały czas, jakoś trzeba się do tego przystosować. Dostosować w sumie. Eee, no i tyle, jedziemy z tym vlogiem. Nie wiem, co się dzisiaj będzie działo. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co się będzie działo, bo ja na nic nie mam siły. Nie wiem, dlaczego mam iść drugi dzień pod rząd na siłownię w taką pogodę. Eee, trzydzieści trzy stopnie dzisiaj było rano, jak koleżanka sprawdzała. No i tak, i tak się kręci latko. Tak się kręci latko w mieście, słuchajcie. Także dobra, idę grzać ten sos, zjemy i muszę się napić kawy. W ogóle zamówiliśmy, słuchajcie, na spółkę ze znajomymi, bo znajomi kupili ekspres, taki, słuchajcie, fajny, który Meg polecała. I są z niego mega zadowoleni na ten moment, bardzo się cieszę, bo czuję się taka trochę odpowiedzialna za ich zakup. Pozdrawiam serdecznie. I stwierdziliśmy, że się skusimy razem na tą kawę, którą Krzysiek przyniósł kiedyś mi do spróbowania, więc jeszcze cenowo to nie wyszło tak źle. Więc przyszła ta kawa i myślę, że napiję się kawy po obiedzie. Jestem nie do życia. Piłam tylko jedną kawę dzisiaj, ale też powiem wam, nie wiem, jak jest taka pogoda, ja w ogóle nie mam ochoty niczego jeść, z drugiej strony mam ochotę jeść jakieś jogurty, a z trzeciej strony ile można jeść jogurty, bo po jogurtach to ja nie mam siły na przykład na siłownię. O, i tak. Kącik narzekania ze swojej strony uważam na, za zamknięty. Eee, nie będę już więcej mówić takich rzeczy w dzisiejszym vlogu, ale myślę, że co jakiś czas będziecie ode mnie słuchać narzekań na pogodę, ale myślę, że możecie zauważyć to, jak wspaniale znoszę upały. No, także na paznokciach mam ten Semilac Violet Cream chyba? Tak mi się wydaje, proszę bardzo, tak wygląda. Super, powiem Wam, że tak, i do bladych dłoni, w sensie do nieopalonych i do, takiej już do takich już trochę bardziej opalonych, bo jednak mam, mam już teraz trochę bardziej opaloną karnację. Bardzo ładnie wygląda i jest, mimo wszystko, mimo tego, że to jest jednak taki fiol, fioleto, fioleto-szaro nudziak, pasuje do wszystkiego. Dzień dobry, dzień dobry, chciałem się przywitać. O Jezu, moje kochane. No cześć, cześć, tęskniłeś za mamą? No ja wiem, tobie też jest cieplutko, tak? Pokaż, spociły ci się paszki? Troszeczkę się chyba spociły, co?
Zobacz, jaki jest kochany, kochany dogi. Dlaczego się tak denerwujesz? Matka też drażliwa teraz. No. I tak, i tak nam się żyje. No. Proszę bardzo. Obiad dzisiejszy, obiad na upały. Tak. Wróciliśmy z siłowni. Myślę, że nawet słychać jak grzmi. Słuchajcie, zrobiło się tak ciemno. Po prostu w przeciągu kilku minut. Zapowiadane są jakieś burze. Krzysiek pobiegł <laughs> dosłownie szybko z Maniutkiem na spacerek. Ja im nałożyłam jedzonko, a zabrałam się trochę za ogarnianie kuchni. Wydaje mi się, że chyba zmieniło się ciśnienie przez tą burzę, czy przez tą zapowiadaną burzę, bo mam wrażenie, że mnie już jakoś tak nie ciśnie. Trochę też lepiej zrobiło mi się po treningu, chociaż nie ukrywam, że jak jest taki upał, ja nie robię cardio. Nie jestem w stanie robić cardio, słuchajcie. Ale właśnie trochę, jak widzicie, jakby się obudziłam. No nie wiem, w każdym razie dzisiaj będę robić jeden z deserów z tego e-booka, który Wam pokazywałam. To będzie malinowa chmurka, która wymaga trochę roboty i ni- niestety suszenia małej bezy, więc nie jestem <laughs> tym faktem pocieszona, ale powiedziałam sobie, że zechcę wypróbować każdy deser, żeby móc się, wiecie, w pełni wypowiedzieć o tym e-booku. E, no, także to tyle, ja się przebieram. W ogóle mam, to jest też teraz, przez te upały to te wiskozowe sukienki są na raz i wszystkie są do prania, bo niestety człowiek się tak poci, ale chciałam Wam pokazać moje, mój ogród, moje pomidorki, bo w sumie z nich jestem najbardziej dumna, bo inne rzeczy to tak... Ale zobaczcie, zobaczcie, jakie mam pomidorelki. No dobra, zaczniemy od mięty, która jest tam. Szczypiorek piękny. Tu mi chyba pokrzywa wyrosła. Yy, tam bazylia pięknie wygląda. No i zobaczcie na moje pomidorki. Jakie są piękne. Czekam tylko teraz, aż się, wiecie, zarumienią. Jeden tu, drugi tu, a trzeci na tym krzaczku. Z tego krzaczka jeszcze nie było żadnych, więc zobaczymy, co to takiego będzie. E, tutaj ten jeszcze inny krzaczek, tu na razie nic nie ma. E, a ta truskawka, powiem Wam, no nie, nie jestem z niej zadowolona. Tak pani zachwalała, a nie. Natomiast ten pomidor tutaj też kończy kwitnienie. Tutaj ten o zapachu miodu kwiatek już chyba się kończy, ale mój dzwonek za to zobaczcie. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda. Myślę, że to jest kwestia kilku dni. No, coś fokus nie łapie. Czekajcie. O, myślę, że to jest kwestia kilku dni, aż on wystrzeli i będzie piękny. Lawenda przeszła starcie Krzyśka i Bułki, chociaż ona już przysycha i słuchajcie, jeśli wy wiecie, co ja mam z nią zrobić, czy ja mam to przyciąć, nie wiem, dajcie znać, co z tą lawendą zrobić. Tymczasem idę się przebrać i lecę do kuchni. A słuchajcie, jeśli chodzi o tą kawę, o której Wam mówiłam, to jest Cafe Grano Rio Arabica. Proszę bardzo, tak wygląda. Tu macie jeszcze namiar na nich i jeśli chcecie, róbcie sobie screena albo gdzieś zapiszcie, bo ja nie będę na pewno tego pamiętać, żeby później nie było pytań. I ona ma kwasowość jeden, co mi się bardzo podoba i słuchajcie, tam na stronie w ogóle to, to jest takie pro, że przez ten ekspres ciągle odkrywa się jakieś nowe, no, nową wiedzę tajemną, bo ja nie wiedziałam, że Do, do każdych sposobów parzenia kawy jest inny sposób mielenia kawy, że wiecie, do kawiarki inaczej, do ekspresu ciśnieniowego inaczej. No tam tyle tego było, że jestem w szoku, więc zamówiliśmy taką, jakiej potrzebujemy. No i tutaj podzielimy się oczywiście ze znajomymi, <laughs> pół na pół. No powiem wam, że tak to właśnie wygląda, jak widzieliście. Narozrabiałam. E... Tak to jest często z tymi deserami, które mają być szybkie, tanie, łatwe, proste i pyszne. Mm. No, rozwaliłam białko, musicie ubić jedno białko, musicie zmielić słodzidło, żeby zrobić z tego bezę, musicie upiec bezę, wysuszyć bezę. To jest wszystko do jednego deseru i jakby ja rozumiem, że tak można, że tak się da, ale to nie jest szybki przepis. Tutaj jeszcze mam masę z żelatyną, która musi stygnąć, musi stężeć. Mm. To nie jest deser na szybko. E, bardzo jestem ciekawa smaku, natomiast nie robię sobie nadziei, dlatego że tutaj są maliny, erytrytol i jakoś, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, na pewno w następnym vlogu zobaczycie, bo ja dzisiaj tego jeść nie będę. Jak widzicie, jestem cała mokra. Mówiłam, że nie będę gotować, dlatego piekę, nie? Jest w tym sens, jest logika. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. <laughs> Na ten moment wygląda tak. A ja słuchajcie, jedź, jedź. A ja słuchajcie, miałam zrobić sobie kawę, ale zrobię sobie chłodną maczę. Bardzo dawno nie piłam maczy i dzisiaj wypiję tak na zimno, bo jak widzicie, nadal jest gorąco, troszeczkę popadało, jest ciemno, mimo tego, że jest bardzo wcześnie, znaczy bardzo wcześnie, jest wcześnie, jest bardzo ciemno, dlatego doświetl-, doświetlam się światłem, bo nic tu po prostu nie widzę. Także zrobię sobie maczę i może później, jak skończę, i może później jak skończę mm, robić ten deser, bo jeszcze musi być biała, biała warstwa, to pójdę pod prysznic. I dzisiaj mamy wieczór wspólny, więc wspólnie będziemy oglądać australijski ślub od pierwszego wejrzenia. Polecam! No słuchajcie, u nas się i rozpadało, co chwilę błyska, e, grzmi strasznie. Mm, wyłączyliśmy telewizor, bo zaczął nam tak, wiecie, jakby pikselować. O, pada mi bateria. Z W. Wymieniłam baterię i jestem. I słuchajcie, e, przyszłam wam powiedzieć o iCunie, bo byłam na dwóch zabiegach. E, no i mój e, entuzjazm, co prawda jeszcze cztery zabiegi prze-, przede mną, natomiast mój entuzjazm nieco opadł, dlatego że najlepsze e, efekty, wiecie, tak jak mówię, jestem dopiero po dwóch zabiegach, ale będę wam tu dawać aktualizację. Mój entuzjazm opadł, dlatego że po pierwszym zabiegu widziałam największą różnicę.
Po drugim zabiegu mam wrażenie, że drugi zabieg był bardziej jakby intensywny. Ta pani, która mi wykonuje zabieg, mówiła, że już poznała mój jakby próg odporności na ból. No i że jakby wie, na co może sobie pozwolić. I się śmiałam trochę, że mi dowaliła, bo miałam wrażenie wręcz, że mam troszeczkę taką opuchliznę na udach, jakby no, no nie wiem, w każdym razie czułam mm, ten zabieg, ale to nie było nic bolesnego, to nie było nic nieprzyjemnego, natomiast no czułam, wiecie, taki manualny, konkretny zabieg. No i jeśli chodzi o efekty, no to ja na ten moment nie widzę żadnych i... Um, no dobra, może ten celulit wodny w okolicach ud i w okolicy tyłka troszeczkę jest zmniejszony. Natomiast minęło teraz, poczekajcie, pięć dni od cztery dni od zabiegu, jutro idę na kolejny, chodzę dwa razy w tygodniu. pięć dni od zabiegu. Eee, no i ja nie, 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 nie. Mam nadzieję, że wiecie, że będzie jeszcze lepiej po tych kolejnych. Natomiast e, na ten moment nie jestem usatysfakcjonowana. Ja zdaję sobie sprawę z tego też, że mm, wiecie, pogoda ma na to wpływ, tak? Bo jest upał i ja magazynuję wodę jak wielbłąd i ja wam o tym mówiłam. Natomiast no, na ten moment szału nie ma. Co prawda od razu po zabiegu skóra jest bardzo gładka, jest taka, wiecie, miła, w dotyku ja się śmieję, że jak delfin jestem. E, I ten efekt na początku jest, później powoli zanika. No i ja na ten moment mam takie mocne trzy na dziesięć, dlatego że sam ten zabieg jest bardzo przyjemny i później ta skóra jest taka miła, miękka, natomiast ja jakby oczekiwałam dużo lepszych efektów jakby w odniesieniu do ceny, o tak wam powiem. Lecę teraz, słuchajcie, pod prysznic, zrobiłam ostatnią warstwę tej malinowej chmurki, beza jeszcze mm, dochodzi w piekarniku, w zasadzie suszy się i beza się wykłada dopiero, wiecie, chwilę przed zjedzeniem. Ja sobie stwierdziłam, że ta, ten mój deser będzie po prostu stał w lodówce do jutra, żeby to wszystko sobą przeszło, żeby to się zsiadło, żeby ta żelatyna się zsiadła. No i zobaczymy, jak będzie, czy będzie mi smakował, czy nie. Myślę, że sobie jutro ran- rano razem spróbujemy. Jutro też mam w planie nagrywać. Mam nadzieję, że nie będę miała takich czerwonych oczu, jak mam teraz. E, I wiecie co, właśnie chyba z tego miejsca powoli zakończę tego vloga. Mam wrażenie, że wyszedł jakiś rekordowo krótki, ale wiecie co, no naprawdę w ten upał ja różnie funkcjonuję, ale właśnie chcę sobie wziąć prysznic, wyjąć soczewki, zak- zakropić krople. Mm, może coś mi ukoi, bo to jest dziwne, bo mnie oczy w tym momencie w ogóle nie pieką, ja nie czuję żadnego podrażnienia, natomiast no one są mega czerwone i nie podoba mi się to i nie wiem, o co chodzi. Mm, dzisiaj już nie mam tak zapuchniętych, jak miałam ostatnio, więc może znowu jakaś cholera pyli.
A to jest bardzo prawdopodobne. E, także tak, kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym vlogu, bo przypominam, że lato z Megg trwa i mimo tego, że Megg bardzo słabo przeżywa upały, e, to się nie poddaje. Nakręci film, zmontuje, zrenderuje i wrzuci na YouTube'a. Także zostawcie mi kciuka w górę za lato z Megg i za moje pomysły. Dajcie znać, jak się trzymacie podczas tej fali upałów. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że wszystko w porządku, że jesteście zdrowi i że macie dobre samopoczucie. Także widzimy się w następnym filmie. Tak, już niedługo. Pa!